<laughs> Całą łódką można trząść. Witajcie na kanale Co na Wędce. Dziś trochę inaczej, bo jest wędka, ale nie będzie wędkowania. Jest łódka, ale nie będzie pływania. Przygotowuję łódkę do sezonu, a na koniec najciekawsze będzie chyba w tych torbach. W zeszłym sezonie narzekałem na te mocowania do wędek. Raz nawet ta kulka mi pękła. Zdjąłem więc już te mocowania i założę sobie nowe. Wyglądają bardzo solidnie. Biorę się za mocowanie, a w międzyczasie opowiem o czyszczeniu łódki, bo woda na Zalewie Zegrzyńskim jaka jest, myślę, że sporo osób wie. Kolor bardziej brunatny, czasami tylko jest przezroczysta ta woda. Były też, tu pokażę na pewno film, w którym było pokazane, jak wypływają jakieś bordowe rzeczy do wody i cała rzeka tak naprawdę zmieniała kolor. A tutaj na zalewie mamy połączone, no tak z grubsza, te najbliższe takie tak naprawdę trzy rzeki. Bug, Narew, no i Rządza. To są takie najbliższe rzeki, które wpływają, łączą się tutaj na zalewie. Tam w tamtą stronę jest zapora, więc to wszystko się tutaj zatrzymuje. Odkąd zapora też jest sterowana chyba automatycznie, bo nie ma już takich dużych wahań wody, to też ta woda dużo częściej po prostu zostaje tutaj w zalewie. Nie ma takiego przypływu jak kiedyś. Kiedyś, tam gdzie nie można teraz łowić, przy zaporze w Dębę, czyli za zaporą, stąd patrząc, ta woda miała bardzo duże wahania i co jakiś czas woda w zalewie po prostu cała się porządnie ruszała, wymieszała, przeczyściła. Także fajnie to wyglądało, a teraz ona cały czas regularnie płynie dość powoli, więc też wszystkie te zanieczyszczenia, jakiekolwiek, które wpadają do rzeki, zostają tutaj na miejscu. I tak, jeśli chodzi o czyszczenie łódki, to udało mi się nareszcie doszorować to dno. Tu jeszcze są takie miejsca, ale to już są miejsca, które mogę sobie spokojnie na przyczepce wyczyścić, doczyścić. To już są jakieś zaschnięte, chyba roślinne rzeczy, ciężko powiedzieć. Ale generalnie udało się doczyścić to dno, które było całe totalnie brązowe. I rozwiązanie.
Czyli rzecz do tego czyszczenia była genialnie prosta. I okazuje się, że wiele osób mają po prostu w kuchni. Teraz widać na przebitkach wszystkie i to, co wielu interesowało, czyli jak doczyścić łódź, bo tak to jest pokazane na miniaturce. Pokazuję teraz dokładnie, jak ja to robiłem. I co fajne, to mleczko, którego użyłem, nie spływa z łódki, więc nie zanieczyszczamy nigdzie, gdzieś tam na trawniki nie leje się to w ogóle. Można sobie to elegancko ściągnąć wszystko na przykład papierem, jakimiś ręcznikami kuchennymi. Pięknie się to czyści, fajnie ten brud schodził. No zakwasy dzisiaj w rękach są, to nie ma co, bo trochę tego szorowania było, ale fajnie, nic nie spływało, pięknie się to doczyściło, ale tak czy inaczej na sam koniec podjechałem jeszcze na myjnię i spłukałem, gdyby ewentualnie jakieś resztki zostały tego mleczka na łódce. Wszystko spłukane, nic się nie pieniło, więc i tak fajnie to doczyściłem. No a za pierwszym razem jak pojechałem na myjnię, taką bezdotykową, no to niestety nic z tego nie ruszało. I ta aktywna piana, i wysokie ciśnienie, nic po prostu nie ruszało tego brudu, który się zgromadził na dnie łódki. No masakra, po prostu całe brązowe dno było. Także łódź już opłukana, zostało jeszcze czyszczenie pokładu. Dzięki, brat, że mi pomogłeś przewrócić tą łódkę <laughs> do góry brzuchem, bo jednak trochę waży skubana. Dobra, montujemy ten uchwyt. I tak, śrubki są jedenastki. I teraz jeszcze jedna rzecz, dlaczego zmieniałem. Tu to ramię było takie króciutkie. I nie zawsze się tutaj idealnie mieściło, więc jeden temat to jest to, że to mam już trochę dłuższe. Nie jakieś bardzo długie, bo też nie miało być takie bardzo długie, ale będzie się prezentowało elegancko. No, a patrzę, co ja mam tak dużo części. A to jest do większych i do mniejszych relingów. To będzie... Tak, to będzie mój rozmiar. E, to znaczy rozmiar <laughs> moich relingów. <laughs> A, i tak, jeszcze nie wszystko jest dokładnie tak, jakbym chciał, żeby to było w tym roku. Przede wszystkim jeśli chodzi o ten namiocik, nadal jest, ale to chyba jest polska specjalność, czyli prowizorka. Najbardziej trwała rzecz w tym kraju. To jeszcze myślę, że całkiem niedługo się zmieni, a przynajmniej częściowo, ale nie mogłem wytrzymać. Musiałem sobie trochę nad wodą posiedzieć. Nawet nie z wędką, tylko właśnie pomajstrować coś przy łódce, poczyścić ją, przygotować do sezonu, sprawdzić właśnie te uchwyty, bo już mam je, nie wiem, jakoś w zimę już oglądałem, może by pojechać, może by zamocować. Dobra, czyli to będzie tak, elegancko. Tu mamy górę, więc jeszcze co, podkładka, śrubka, dobra, czyli to nie będzie potrzebne.
O, i fajnie, że są te zatyczki na śruby, bo nawet tak jak tutaj wystają, zawsze się może tutaj plecionka zaczepić, a to zabezpieczy chociaż końcówkę śruby. Dobra, przykręcam pierwsze. Kurde, cały kartonik, w którym to przyszło, już wyrzuciłem. Nie wiem, czy tam była przypadkiem jakaś instrukcja do tego. Nie wiem, czy to jest do czegoś potrzebne. Taka gumeczka. To na pewno sobie odłożę. Jakby trzeba było, to jeszcze będę mógł sobie to zamontować w każdej chwili. To jest tylko na dzisiaj, żeby sprawdzić. Umieścić wędkę od razu w tych uchwytach. No i elegancko, to mi się podoba. No dobra, ale po pierwszych testach jest lepiej niż myślałem. Nic tu się nie rusza. Stoi sztywno. Jest taka kulka do złapania w ogóle. To mi się też spodobało. <laughs> Łatwiej się to łapie. I zarzuca na uchwyt. No jest dużo solidniejsze niż to, które miałem. Dobra, ale zamontuję sobie jeszcze jedno i zobaczę, jak wędka będzie na tym stała. Jeszcze mi zależało też na tym, bo tamte były takie krótkie. Na razie sobie to postawię tak pionowo. A, to nawet nie ma opcji. Chodzi o to, że jak w tamtym stawiałem sobie tutaj wędkę, czy tu, to kołowrotek korbką dotykał do relingu. Tutaj już nie będzie tego problemu, ale to zaraz jeszcze sprawdzę. I pragnę przypomnieć, że partnerem kanału jest sklep alebranie kropka p l. No tych uchwytów nie ma niestety na tym sklepie, ale jest bardzo dużo fajnych, tanich rzeczy. Szczególnie jeśli chodzi o sprzęt Mikado, jest bardzo dużo najtańszych rzeczy w całym internecie. A z kodem C N W jest jeszcze dodatkowe dziesięć procent taniej, więc polecam. A jeżeli chodzi o te uchwyty, to dam Wam link w opisie, jeżeli kogoś to będzie interesowało. Tak jak zresztą za każdym razem wrzucam sprzęt w opisie pod filmem. No i dobra, teraz sobie wyreguluję, jeszcze rozstawię trochę dalej, tak żeby akurat się tutaj kołowrotek mieścił. Jest już elegancko, nawet jak jest korbka najniżej, to tu nie ma szans, żeby cokolwiek haczyło. Także długość wybrałem sobie idealną. No i jest idealnie. Nic tu nie haczy.
<laughs> Całą łódką można trząść. Także elegancko. Podoba mi się to. I tak naprawdę tutaj jest tak fajnie wąsko, że ta wędka tak naprawdę jak się włoży, nie wiem, nie będę tego pewnie testował, ale to jest na tyle elegancko, fajnie ciasno, że nawet jakby się chyba zapomniało tutaj zaczepić, no myślę, że tak łatwo też nie wypadnie. A nieraz już mi się zdarzyło, <laughs> żeby zapomnieć tych gumek i w trakcie jak płynąłem złapałem szybko za wędkę, bo bałem się, że zaraz wypadnie z tamtych starych uchwytów. Także podoba się to dla mnie. To w sumie też fajna rzecz, łatwo to złapać, zaczepić, jakkolwiek. Nawet sobie można w ten sposób, tylko tyle, żeby tutaj nic nie uciekło. Na szybko. Łatwo to złapać. No dobra, pierwsza nowa rzecz w tym roku do łódki i już jestem zadowolony. No niestety jeszcze nie wolno łowić w okręgu mazowieckim z łódki. Dopiero od pierwszego maja. Cieszę się bardzo, że udało mi się w końcu to dno jakoś doczyścić. Czyściutko, pięknie. I teraz została gorsza rzecz. Czy nie wiem, czy gorsza, bo ja zawsze chciałem to zrobić, <laughs> ale nigdy nie było na to czasu. Bałagan w przynętach. Zawsze po całym sezonie jest po prostu masakra. Tutaj już nawet jest, doszło do tego, że mam jakieś wiaderko, do którego zacząłem zbierać przynęty. Także biorę się za układania tego. Jeżeli kogoś to jeszcze interesuje, to zachęcam do dalszej części filmu. No i kupiłem sobie też te gumki, które mi się na sam koniec zeszłego roku sprawdziły. Z tego co patrzyłem, to przy tych osiemnastu centymetrach to są najlżejsze gumy, przynajmniej takie jakie znalazłem. Tu jest kolejny bałaganik. Trochę tego ogarniania będzie. Kiedy się tego wszystkiego tyle nazbierało? Nie mam zielonego pojęcia. To jest dopiero zbieractwo. Wędkarstwo, zbieractwo. Masakra. Ale to trochę roboty będzie. Tu widzę moje woblerki, które robiłem kiedyś. Genialne, pstrągowe woblerki. Są rzeczy, których jeszcze nawet nie rozpakowałem w zeszłym roku. Cykadki. Inne kolory tych cykad. O właśnie. Jeszcze to. No ale branie są w razie czego. Widzę, że niektóre kolory przynęt zeszły szybciej w zeszłym roku. A te są zapachowe. Miałem w takim zbiorczym woreczku.
Te rzeczy nierozpakowane trzeba od razu włożyć do pudełka. Wtedy będą na pewno częściej używane. No tak pudełeczko gdzieś schowam. Kurde, ale muszę sobie dokupić jeszcze takich niedużych pudełek. Będę mógł łatwiej to jakoś sobie posegregować. Jakoś rodzajami przynęt może, czy coś. Kurczę, tego wszystkiego się przez te lata tyle nazbierało. Tu jakiś śmieszny. Chyba kilka razy na to próbowałem, ale nic się nie udało. No i co jakiś czas też próbuję za sumem rzucić woblerka, ale jeszcze na tą chwilę nie udało się skusić. Częściej na jakąś gumę, na, i to czasami na bardzo małą gumę, albo właśnie na cykadę. A to co to jest? Dorado. Też taki fajny, nieduży jerk. Ciężka robota będzie. O, jest i ta guma z zeszłego roku. <laughs> Tu widać, jakie nacięcia były. Tu. Ale po tej stronie to jest najfajniejsze. To tuż za hakiem. Tej dozbrojki wcześniej nie było. I tuż za hakiem zdążył. O, tu. <laughs> Mega temat. Odważyłem się użyć takiej większej przynęty. No i fajnie mnie to zadziwiło na koniec sezonu. No i dobra, przynajmniej te większe woblerki i jerki są w jednym miejscu, nie mam ich za dużo, bo jakoś mnie to strasznie boli, jak je urywam, a już niestety parę urwałem. Ten się świetnie sprawdzał, ale uła, ale bolało, sobie przypomniałem. Jak gdzieś został i nie mogłem go w ogóle znaleźć, była tak brudna woda. Podbierakiem szorowałem po jakimś drzewie, które było pod wodą. Nic, nie, wy, nie wyjąłem go. Stałem, patrzyłem, nie wiem, co się stało, że on taki jaskrawy, a zniknął. Chyba że go gdzieś nurt wody zniósł. Zerwał się, odczepił od tego drzewa i popłynął sobie po prostu. Ale słońce wyszło, ale grzeje po plecach. Niesamowicie. Dobra, na te większe gumy. I tak, tak, nie będę ich nazywał kotletami, bo się niektórzy śmieją. Kotlet to jest pewnie powyżej trzydziestu centymetrów. A jeśli chodzi o korzystanie z takiej zwykłej wędki klasycznej, chyba najbardziej klasycznej, do trzydziestu gramów, to to już moim zdaniem jest kotlet. Jest oddzielna przegródka. No ciekawe tylko, czy w tym roku będzie działało. <laughs> Kurde, jeszcze tu jest jakieś pudełko z przynętami. Jejku, one tu luzem i ołów. I haki. Masakra. No kurczę, ale bym już popływał. Ale niestety silnik jeszcze nie był na serwisie, a tam za mostem widzę, że już pływają. Robią patenty przed majówką. Ale ciężko się zabrać do tego porządkowania. Na pewno jeszcze zabiorę sobie te pudełka, jak już w miarę to jakoś porozkładam. Zabiorę sobie to do domu. Jeszcze jakoś poukładam, na pewno będą potrzebne dodatkowe pudełka. W pewnym momencie myślałem nawet, żeby Część rzeczy jakoś posprzedawać, których rzadziej używam. No tu jest całe pudło okoniowe. Wielu rzeczy już dawno nie używałem. Ale jak już się zbierałem do jakiegoś robienia zdjęć, przygotowywania czegoś, że myślę, kurczę, no na pewno będzie coś, na co akurat będzie brało i nie będę miał tego przy sobie. To jest, kurczę, w tym wędkarstwie <laughs> najgorsze. Zbieractwo i gdzieś na coś raz będzie brało i robi się z tego o właśnie coś takiego. Te główki muszę powyjmować, bo później szukam i szukam w tych wszystkich opakowaniach. Myślę, że nie mam główek, a się okazuje, że jest pełno, tylko już w gumach. No i cykatki. Chyba trzeba będzie ich trochę dokupić. Kurczę, ile tych gum. Niektóre to nawet nie wiem, co to jest za marka. Kejtechów. Pewnie mam wszystkich, tylko nie tych, co potrzeba. Tu są te małe. Gdzieś powinna być jeszcze paczka o właśnie tych czterocalowych. Te też świetnie dawały radę. A to? Co to jest? Też wygląda jak od pana Matusiaka, tylko coś mniejszego. Gdzie ja tamtą włożyłem? A nie, podobnie, to jest coś innego. To jakiś inny model, ale wykonanie jakby takie samo. Kurczę, ile tego jest. O, zaraz się paczka uzbiera. Tutaj. <laughs> O, jeszcze jeden. No i wiaterek coś zaczął wiać. Te na razie włożę tu, to są jakieś używane. Ale niech sobie siedzą w tym atraktorze. No, są i mandule. Kurczę, jeszcze nigdy na nie nic nie złowiłem. No tak fajnie wyglądają. Gdzieś one tutaj leżały. To tu guma, której na razie jeszcze nie mam odwagi rozpakować. Kupiłem ją w siedzibie Relaksa kiedyś, jak byłem w górach. I od razu taka dozbrojka. Kolejna mandula. Jest i wirujący ogonek. O kurde, ale zardzewiał. Dobra, to trzeba będzie wyczyścić, a kotwicę wymienić. No ta jaskółka jak śmiesznie zafarbowała. Jak gdzieś mam ich więcej na pewno. O, tutaj są. Ale taki zielonkowaty kolor dostała, a tu lekko czerwony od jakiegoś ogonka z innej gumy. Więc też trzeba to porozdzielać. Na te Twitche będę musiał więcej połowić. Wyglądają genialnie, ale chyba w zeszłym roku tylko ze dwa razy mi się udało. I to nawet nie na tego mniejszego. A gdzie je mam? O! Tylko na te większe. Fajnie okonie brały. Jest i cykada, ale wysłużona. Oczko już jedno odpadło. No ale zrobiła swoją robotę. <laughs> Tu już nawet trochę jest zeskrobana. Piękna sprawa. Dobra, z tego rodzaju gumy już mam chyba wszystkie wybrane. O, ta jaskółka.
Ta dopiero zrobiła też robotę. I piękny szczupak, i piękny sandacz. Fajna sprawa. Przekonałem się też do jaskółek. Generalnie co chwilę przekonuję się do jakichś innych przynęt, których wcześniej nie używałem. Tutaj mandula. O! <laughs> Duża cykada. To już dopiero lata. I to wibracje robi w wodzie. Kurczę, już gdzieś zgubiłem. Było jeszcze cała paczka, a tu są pomarańczowych. A może macie do polecenia jakieś fajne pudełka? Bo te już niestety się powyginały mocno. Te przegródki wypadają. A na pewno będę musiał jakieś pudełka dokupić. O, znalazło się jakieś opakowanie, ale tu są tylko dwie sztuki. <laughs> I ta guma, co ostatnio ją wyłowiłem na federze. A co tutaj jest? O kurde. Główki. I to są moim zdaniem najlepsze główki. Nigdy mi się jeszcze nie rozgięły pod żadną rybą. Uuu, trochę tego sprzątania będzie. Jest i ta kaczka, też na nią nic nie złowiłem, ale miałem już parę wyjść. Tylko niestety szczupak nie trafił. Jest też woblerek, którego nie dokończyłem. Tu powinno być ich jeszcze kilka gdzieś. Albo są w domu. O, jest i drugi ten. Blaszki. O, ale zaś nie działa. No i dobra, na razie musi wystarczyć. Jest jeszcze cały kwiecień na to, żeby to uporządkować i ogarnąć. Ale już jest lepiej. Oby do maja. Pakuję to wszystko do toreb i resztę ogarniania będzie w domu. Dziękuję za obejrzenie filmu. W lewym dolnym rogu jest playlista z filmami o podobnej tematyce. W lewym górnym rogu mój najnowszy film, a w prawym górnym rogu zachęcam do subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnym filmie.